Witam Was, moje kochane strzelcy, na kanale Kasia Tarot. To będzie czytanie na miesiąc listopad 2023. I o czym będziemy mówić? Będziemy mówić, wyłożymy karty na ogólną energię dla Skorpiona na listopad. Ogólnie, bardzo ogólnie, bardzo ogólnie. Praca i finanse, oczywiście miłość i na końcu wyłożę karty porady. Także zaczynamy. Zobaczmy, jaka jest ogólna energia dla Strzelca na miesiąc listopad. Mamy 8 pucharów, mamy króla mieczy. Wiecie co? Cały czas mi wychodzi powietrzny znak i mamy głupca. Także ja nie wiem. <clears throat> Strzelce będą emocjonalnie, albo będą próbowały emocjonalnie odejść od czegoś, od kogoś, zostawić coś, zostawić sytuację, która już więcej już nie służy, już nie służy. I to nie jest to. I wy to czujecie, to nie jest to. I teraz ja nie wiem, czy to jest sytuacja z tym królem, królem mieczy, albo wy po prostu weźmiecie tą energię króla mieczy i zaczniecie myśleć logicznie. Najpierw myślimy, potem działamy. Idziemy do przodu. Zimnie, zimnie, wyrachowany, do przodu, załatwiamy sprawy w ten sposób. Także mamy tutaj króla. Albo zostawiacie tego króla, albo zostawiacie coś i kogoś, żeby być z tym królem. Bo ja tutaj widzę nowy start. Wy nie będziecie się w tym listopadzie za dużo niczym przejmować. Wy zaczynacie na nowo swoje życie. Wy chcecie zacząć na nowo swoje życie. Po prostu przestać się denerwować, a dobra, ryzykuję, idę do przodu. Zobaczymy, jak to będzie. Po prostu nie chcecie się więcej przejmować, nie chcecie się denerwować i zaczynacie życie na nowo. Także ten listopad może być początkiem czegoś nowego, waszego nowego życia, bo tutaj jesteście spakowani i tutaj odchodzicie od czegoś, od kogoś, co wam już dalej nie służy. Także nie wiem, czy to jest ten król mieczy, od którego odchodzicie, czy idziecie w jego stronę i chcecie zacząć nowe życie z nim. Także mi powiedzcie w komentarzach. Ja jeszcze tylko króciutko chcę zobaczyć, dlaczego mamy 8 pucharów. Wy zaczynacie coś nowego, wy chcecie odejść. To jest strach przed nieznanym. Wy się może jeszcze boicie podjąć ten krok teraz, w październiku, ale w listopadzie ja już widzę, wy będziecie się wsłuchiwać w same siebie i będziecie wiedzieć, co już wam nie służy i wy pójdziecie do przodu czymś, zostawicie coś, co jest już niewarte waszej uwagi, waszych emocji i będziecie to zostawiać. Kierować się w innym kierunku już. To są rzeczy jakieś niewyjaśnione, z których się nie chcecie zagłębiać. Tu jest również strach przed zostawieniem tego czegoś albo kogoś. Dlaczego mamy króla?
Tak, to jest osoba, to jest ex, to jest coś toksycznego z tym królem. To może być również ktoś spod znaku koziorożca, ale ja tutaj mam takie karty, że to wy będziecie zostawiać tego króla. Tak mi się wydaje. Tu jest wieża, tu mamy was, mamy diabła. To była jakaś obsesja może z tym królem. Może ktoś tutaj miał obsesję na punkcie tego króla. Dlatego tu jest ten diabeł i to trzeba skończyć z tym. Także wy będziecie kogo zostawiać, może tego króla tutaj mieczy. To są znaki, mogą być znaki powietrzne, niekoniecznie, ale to mogą być coś spod znaku powietrznego, wodnik, bliźniak, waga. I zaczynamy na nowo. Nową podróż w życiu. Może trochę jest strach przed tym, bo mamy tutaj księżyc i zdajcie sobie sprawę, że wy wybieracie samotność, ale musicie zostawić coś, co już nie jest dobre dla was, co już nie służy wam. I mamy głupca. Zaczynamy na nowo. Zaczynamy na nowo, bo chcemy wyleczyć złamane serce. To jest ważna decyzja. Wy chcecie podjąć decyzję. Albo dla niektórych strzelców ten głupiec, bo mamy tutaj również sąd. Możecie komuś dać drugą szansę. Możecie dać drugą szansę temu królowi tutaj powietrznemu. Temu, który wam złamał serce, bo tu ktoś wam... Tak. No patrzcie. Tu będzie druga, zaczniecie na nowo. Jeszcze raz tym królem mieczy. Dacie mu szansę. Mhm. On wam złamał serce, to nie jest fajna, ciekawa sytuacja. Chciałyście to zostawić, tą sytuację, byłyście trochę może same, ale ja tutaj widzę, że ten ex będzie powracał. To jest ktoś, ex, to jest specjalna <laughs> wiadomość dla kogoś. Wy chcecie zostawić tego króla, ale on wraca. To jest osoba, która wam złamała serce i wy dacie szansę jeszcze raz zacząć na nowo ze złamanym sercem temu królowi, temu znakowi powietrznemu. Może być znak powietrzny, to niekoniecznie musi być znak powietrzny, ale no jest ten król, dwa razy mi się tutaj pokazał, także to jest ogólna energia. Dobra, skupmy się, strzelcy, na waszych sprawach finansowych, zawodowych, co nam karty chcą tutaj powiedzieć. Podpisywanie kontraktu, dostawania pracy, współpraca z ludźmi, tutaj jest jakaś organizacja. Mamy koniec. Koniec może z pracą, możecie będziecie kończyć jedną pracę, przechodzić na emeryturę. Mamy również kapłankę.
Niektórzy mogą zostawić normalną pracę i przejść się zająć spirytualizmem. To jest jedna opcja. Ale druga opcja jest taka, że wy, strzelce, możecie kończyć coś. Tu jest koniec, tu jest duża transformacja, możecie patrzeć inaczej na waszą pracę. Wy możecie się bardzo zmienić, jeżeli chodzi o stosunek do pracy. Także ja tutaj widzę duże zmiany, bo mamy trzy wielkie arkana tutaj. Także mamy i papieża, i śmierć, i mamy kapłankę. Cokolwiek robicie, te zmiany wpłyną na was tak wewnętrznie bardzo, bardzo. Możecie kończyć pracę, możecie zostawiać pracę, może jakaś praca się kończy i cokolwiek będzie się działo dalej, kierujcie się intuicją, dlatego macie tu kapłankę. Kapłanka mi nie chce powiedzieć, co będzie się działo dalej. To wybór należy do was, ale wy musicie się kierować waszą intuicją w tym wyborze. Wy kończycie z tą pracą, wy wiecie dlaczego wy zostawiacie, niektóre z was strzelce oczywiście, będą zostawiały jakąś sytuację, jeżeli chodzi o finanse. Dlatego, bo wy wiecie, że wy nie otrzymujecie takie zyski, jakie powinniście otrzymać. W ten sposób. Wy czekacie, wy oszacujecie tą waszą sytuację zawodową, finansową, gdzie wy jesteście i to będzie czas zostawić, bo to nie przynosi żadnych zysków. Wy już długo czekałyście i trzeba powiedzieć po prostu już nie i stop i zakończyć. Mamy również maga tutaj na kapłance. Wy wiecie, że macie talent, wy wiecie, że macie zdolność w czymś i wy wiecie, że dacie sobie radę. Także duże zmiany idą. Duże zmiany idą w waszym życiu. Nie tylko nawet ogólna, ta ogólna energia, nawet nie chodzi o sprawy finansowe, ale również wasze emocjonalne. Wy tak jakbyście uświadomili sobie waszą wartość i po prostu zostawiali już coś, co wam nie będzie służyło, coś, co już wy przerośliście, jesteście ponad i nie będziecie już marnować dłużej czasu. Także ten listopad będzie jak gdyby końcem sytuacji, które już więcej wam nie służą. Dobra, zobaczmy tą miłość. Co w miłości, jeżeli chodzi o strzelca na listopad? Waga. Coś tu się zadaje z wagami. Mhm. Słuchajcie, jest ta osoba z przeszłości. Mhm. Ta osoba chce do was wrócić, ta osoba widzi was jako królowę pucharów. Także waga. Możliwe, że jest waga. Tu coś będzie, tu się coś zbalansowało, tu się coś uspokoiło. Dwie karty mam na to, tu się coś uspokoiło. Ale tak jakbyście ze sobą dużo nie rozmawiali, tu jest takie zamknięcie w was. Obydwu, nie wiem w kim. Tu może nie było za dużo rozmów, ale coś się właśnie przez tą ciszę może zbalansowało w waszym życiu związkowym. Wy bardzo pozytywnie nastawione idziecie do przodu, strzelce.
Jest ta osoba z przeszłości, ona się tu pokazuje. To też jest waga, znak powietrzny. Ale to jest osoba, o której cały czas myślicie, za którą cały czas tęsknicie. To jest te 6 pucharów. To jest ktoś z przeszłości, tutaj się pojawi. I sytuacja w listopadzie, tu trochę się sprawy emocjonalne uspokoją, tu będzie cisza, tu nie będzie tragedii. Nie wiem, w jaką stronę cisza, dlaczego tu będzie cisza, ale mi się wydaje, że tu ktoś będzie powracał do tej osoby z przeszłości. I tutaj się sytuacja trochę zbalansuje, może się zadawać się ze znakami powietrznymi. Wy dla tej osoby jesteście bardzo atrakcyjni, ta osoba chce być z wami. I ta osoba też by chciała spokój. Za dużo nie będzie rozmów, ja tu nie widzę rozmów, bardziej vibe, będziecie vibing. Także ja nie widzę tu za dużo rozmów, ale to tak jakby miało się tak uspokoić między wami. Dlaczego mamy... Idzie wiadomość, ja bym powiedziała nawet, że odwagi. Od kogoś, kto wam wbił sztylety w plecy. Idzie wiadomość do was. Ta osoba widzi nadzieję i ma nadzieję na to, że będziecie razem jeszcze raz, ale dalej tu, ja tu nie widzę rozmów, ja tutaj nie widzę komunikacji między wami, wy się tutaj blokujecie, może jesteście zablokowani na fejsach, na Instagramach i tak dalej. Tu jest blokada na internecie, tutaj się nie widzicie, tu nie wiecie, co ta druga osoba robi. Natomiast tu jest miłość, tu ja mam kochanków na królowej buław i związek, wspaniały związek, to może być długoterminowy związek. Piękny, długoterminowy związek. Ktoś was widzi jako osobę na długoterminowy związek. Ktoś tu chce być z wami w poważnym związku. Tu były kłótnie z tą osobą z przeszłości, ale ta osoba powraca, ta osoba ma dużo, dużo pasji, jeżeli o was chodzi. Będą wiadomości. Powiedzmy może środek, koniec listopada tutaj sytuacja się uspokoi i wiadomości przyjdą. Także I to jest eks, znowu ten diabeł. Ja również was widzę, że ktoś to was pędzi, może ktoś tu ma obsesję na waszym punkcie również. Jeżeli to nie wy, to ta osoba ma obsesję na waszym punkcie i ta osoba chce się z wami komunikować i ta osoba będzie pędziła do was. To jest eks, to może również być ktoś spod znaku koziorożca. Widzę wodnika, widzę byka, widzę bliźniaki, no i koziorożec, diabeł, także, ale ja mam taką tak wagę widzę. Tu jest osoba, która złamała wam serce, wy się nie odzywacie. W listopadzie ta osoba się tak pod koniec, środek listopada powinna się do was odezwać. Oni chcą związek, wy chcecie związek, albo to był długoterminowy związek, długi związek, to jest ktoś z przeszłości, po kłótniach pojawi się jeszcze raz w listopadzie.
Strzelcy, strzelcy, zadajecie się z powietrznymi znakami, najfajniejsze powietrzne znaki, zwłaszcza wagi. Dobra, jaka jest porada? Porada dla naszych strzelców na miesiąc listopad. Ktoś wraca do domu, celebracja, zabawa, ktoś tutaj do Was wraca. Tu jest dom, tu jest początek związku, tu jest miłość. Budowanie fundamentów pod nowy związek. Ponieważ ktoś tu bardzo tęsknił za przeszłością, ktoś tu tęskni za tym domem z przeszłości. To będziecie dostrzeżeni. Tu idzie pomoc w waszą stronę. Idzie pomoc albo ta uwaga, o którą chcieliście. Patrzcie, no związek, no. No mamy papieża, znowu papież wychodzi. I ktoś tutaj idzie do was z kijem. Słuchajcie, spodziewajcie się dobrych wiadomości. Spodziewajcie się dobrych wiadomości może od waszego małżonka, małżonki, bo tu jest dużo mi mówi o związku, tu jest powroty do domu, tu jest tęsknota za przeszłością. Tu jest żałowanie czegoś, może co się powiedziało w przeszłości, ale tu jest dalej to czekanie i słuchajcie, tu będzie związek poważny w listopadzie. Ja nie widzę tu nowych osób, nie widzę nikogo nowego, jeżeli chodzi o was, ale mi się wydaje, że tutaj będzie tak jak gdyby, jeżeli może randkujecie, to może nawet dojść do zaręczyn. Jeżeli tu ktoś tak jakby miał powrócić, tutaj tak ktoś jakbyście się mieli dogadać ze sobą, to jest taka, dla mnie to jest taka energia, jakbyście się mieli dogadać ze sobą. Bo obydwoje tęsknicie, tu obydwoje patrzycie w przeszłość, to jest osoba z przeszłości, to nie, ja nie widzę nikogo nowego. Także ta osoba się pojawi i tak jakby się, tu miała być nowa pasja w tym związku. Ale ktoś zdecydowanie chce tu wrócić, ktoś tutaj, tu dobre nowiny idą do was, pozytywnie. Także taka porada jest, nie płaczcie za dużo za przyszłością, nie płaczcie za dużo, bo wy możecie się smucić tutaj, ale nie płaczcie za dużo. Tu będzie związek, tu będzie stabilizacja, tu się zbalansuje wszystko i tu będzie spokój. Także to jest listopad dla strzelców. Pozdrawiam Was, strzelcy, serdecznie. Zapraszam Was na live w niedzielę, każdą niedzielę po południu. Zawsze ogłaszam mniej więcej, o której godzinie jest live. Lajkujcie, subskrybujcie na mój kanał i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Buziaki, pozdrawiam, pa pa.